Dzień dobry. Jak co dzień rano, bo... Jak, jak co dzień rano jadę na crossfit i stoję na czerwonym świetle i słucham lepiej teraz! A jak?
Siebie poprzez otwarty umysł.
Więc Ula zaczęła dość dużo chodzić. Co nie, Ula? Chodź, taty. Piotrek ciągle rozgryza nowe rzeczy w Minecrafcie. Co to jest?
To są bronie podstawowe.
trzeciego stycznia włączyłem reklamę na YouTubie, które wyłączę trzeciego lutego, aby zobaczyć, ile taki vlog jak mój potrafi zarobić. I w tej chwili, tak jak się spodziewałem, te kwoty nie są duże, a wręcz przeciwnie, są bardzo małe. Więc po trzech tygodniach i z hakiem dwadzieścia dwa dolary i sześć centów. Plus dostaję dość dużo komentarzy na YouTubie, na które odpowiadam z miłą chęcią, bo zazwyczaj są to bardzo mądre komentarze i czasami dużo mi podpowiadają, co robić dalej. Kolejna sprawa to dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego maja biegnę, biegnę bieg sto kilometrów del Passatore we Włoszech i logistyka do tego stała się olbrzymim koszmarem, ale już się rozwiązała, czyli startuję z Warszawy i w piątek będę leciał do, do Bolonii samolotem. Stamtąd przemieszczę się pociągiem do Fienzy. Tutaj będę też spał. Następnie w sobotę wsiądę w autobus i pojadę do Florencji, który jest tutaj. To jest cała szerokość Włoch. A ja będę biegł właśnie z Florencji do Fienzy, czyli prawie przez połowę. Anyway, więc w sobotę o piętnastej wieczorem wybiegnę z Florencji i w niedzielę w ciągu dnia dobiegnę do Fienzy. Znowu spędzę noc, znowu wrócę pociągiem do Bolonii i wrócę do Warszawy. I w temacie ultramaratonu w tej chwili w najbliższą sobotę, niedzielę będę biegał w sumie dwa razy, czyli dwa razy w tygodniu. W ostatnią niedzielę biegam raz i tak jeszcze potrwa przez dwa trzy tygodnie. Czekam, aż trochę się ociepli i te dziwne smogi zginą. Wtedy dołożę troszeczkę więcej treningów, ale, ale o tym będziemy rozmawiać w przyszłości. Teraz idę do pracy, ale tylko na chwilę, bo zaraz jadę na spotkanie użytkowników, które odbywa się bardzo blisko. I dalej uważam, że grupy użytkowników dookoła pewnej technologii albo pewnego zagadnienia to jest najlepsza inwestycja, jaką można zrobić swój czas, nawet kosztem pracy. Pozwól, że wyjaśnię. W jednym miejscu przez cały dzień spotykają się specjaliści, którzy używają pewnej technologii albo którzy idą pewnym nurtem. Na przykład są grupy użytkowników, które skupiają się wokół jakiejś książki albo jakiejś idei. Ja natomiast bardzo lubię spotkania technologiczne.
I na tych spotkaniach po pierwsze uczymy się, bo jednego dnia mamy wiele wystąpień różnych ludzi, praktyków. Po drugie mamy możliwość poznać tych ludzi, spotkać się z nimi, nawiązać nowe kontakty, utrwalić stare kontakty. Bardzo chętnie, przynajmniej raz w miesiącu chodzę na taką grupę i sam też tak organizuję, więc w marcu robimy naszą grupę, gdzie będzie dużo fajnych gości. A propos chmury publicznej, nawet będzie gość z Francji. Po raz pierwszy będzie gość z Francji. Będzie fajnie. E, tak więc jestem na miejscu. Dzisiejsze spotkanie odbywa się w czymś takim, co się nazywa Orange Labs. Więc jestem w urzędzie dzielnicy Ursynów, aby... Nie. Aby wznowić swoją działalność gospodarczą. Po co? To wyjaśnię również za chwilę. Tak więc działalność wznowiona. Szybko poszło. Tutaj zawsze idzie szybko. Natomiast jak zawsze muszę się udać do zusu, aby z nimi porozmawiać o życiu. Nie lubię chodzić do zusu. Nie wiem czemu, ale nie lubię. Tak więc... Tak więc firma jest mi potrzebna do kilku rzeczy. Jedną z tych rzeczy jest to, że szukam właśnie strony do kupienia. I nie jest to prosty sposób, się ostatnio dowiedziałem, bo albo stronę ktoś przelicytuje, albo napiszę do kogoś, ktoś mówi, że ej, tutaj Mirek, ja o tobie nic nie słyszałem, że ty kupujesz strony internetowe, więc ci nawet nie zaoferuję jej. True story, dostałem takiego maila ostatnio. Więc yy, gdy kupuje się strony na przykład na Empire Flippers, co pokazywałem kiedyś, już otwieram, to te strony są bardzo dobrze sprawdzone i są naprawdę dobrej jakości, natomiast trzeba wpłacić zaliczkę. I teraz gdy wpłacamy zaliczkę, gdy wpłacamy zaliczkę tak jak wpłacałem tutaj, czyli to było cztery tysiące złotych, to po pierwsze była pobierana ode mnie prowizja plus te wszystkie rozliczenia i dostałem z powrotem jaką kwotę? trzy tysiące siedemset. I takich sytuacji jest więcej i będzie więcej, więc po prostu chcę wykorzystać możliwość, żeby takie rzeczy wkładać w koszt działalności i też z pieniędzy firmowych zarządzać tym, żeby wpłacać zaliczki na rezerwację strony do licytacji i też ewentualnie kupować stronę z poziomu firmy, ale też rozliczać zarobki z poziomu firmy. Bo tak na przykład z Google AdSense też mi się zbierają pieniądze i w tej chwili one leżą sobie tutaj i czekają, aż je wypłacę. I nie wypłacam specjalnie tego na konto yy, Standardowe, bo czekałem na to, żeby mieć działalność, po prostu rozliczać to wszystko w działalności, więc niedługo będzie okazja i mam wielką nadzieję, że ta kwota miesięczna będzie rosła cały czas, z racji tego też, że właśnie pracuję nad dwoma nowymi blogami. Więc oprócz tego, że cały czas szukam strony do kupienia i niedługo ruszę na rynek, żeby szukać mieszkania do kupienia na wynajem, to buduję dwa blogi, które służą temu, żeby zarabiać na siebie. Jeden dotyczy crossfitu, drugi dotyczy treningów. A propos różnych treningów. I miałem wielkie przekonanie, że ten crossfitowy będzie lepiej się przyjmował i będzie lepiej indeksowany przez takie rzeczy jak Google, Bing, Yahoo. Ale okazało się, że ten blog treningowy, obiecuję kiedyś je pokazać, na razie nie chcę generować fałszywego ruchu, więc ten blog treningowy rozwija się lepiej i mam nadzieję, że w przeciągu czterech pięciu miesięcy zaczną zarabiać na siebie dość dobrze. To znaczy w sumie na koniec roku po odliczeniu kosztów będę miał tysiąc złotych dochodu z tych wszystkich stron, które mam w tej chwili. Więc prace trwają cały czas i ten blog a propos treningów jest też dobrym blogiem, żeby wynajmować ludzi, aby pisali artykuły, bo format jest bardzo prosty i banalny. Jeszcze. No i to tyle. Żyjemy sobie dalej rodzinnie. Bawimy się, pracujemy ciężko, co nie, Ula? Czas jakoś leci. Powoli, ale do przodu, systematycznie. Prawda? A i zapomniałbym! Te wznowienie działalności oczywiście nie jest tylko na potrzeby bloga, jest też na potrzeby innych rzeczy, ale o nich porozmawiamy sobie w przyszłości. Jeszcze nie wiem jak bliskiej przyszłości, ale w przyszłości. Obiecuję. Kiedyś. Może. Tak czy owak. Dziękuję jak zawsze i do zobaczenia jutro.